Cześć i czołem rodacy, witajcie ponownie na moim kanale. Chciałem wam dzisiaj powiedzieć trochę o tym zaćmieniu słońca. Nie wiem, czy wiecie, czy u was to trąbią w Polsce tak głośno o tym. No ale chciałem wam powiedzieć właśnie, co tu się dzieje, co się będzie działo w Teksasie, jaka panika robią, <laughs> że normalnie głowa boli. <laughs> Więc nie wiem, czy wiecie, czy wiecie, ale wam powiem. Jutro, e, e, ósmego kwietnia będzie zaćmienie słońca i właśnie będzie to szło od Meksyku przez Teksas aż do Maine. I to będzie trwało jakieś e, cztery godziny, e, tfu, sorry, cztery minuty szesnaście sekund. E, zacznie się, tu mam ściągę, to wam mówię, e, zacznie się tak o dwunastej sześć już w tam Mek- między Meksykiem a Teksas, e, no, e, tym border, nie, że tam tym, tym granicą. No i tutaj u nas będzie już całe zaćmienie słońca o trzynastej dwadzieścia siedem. Nie, sorry. Będzie... Nie, trzynasta trzydzieści, y, trzynasta trzydzieści sześć będzie już całe zaćmienie słońca. Więc jutro będę robił live'a, także y, zapraszam. A, gdzieś zacznę pewnie, no gdzieś tak od, od dwunastej, pewnie dwunasta trzydzieści może zacznę po południu, więc to będzie która? E, siódma trzydzieści chyba, dziewiętnasta trzydzieści, siedem godzin Teksas jest z, z tym, z Polską. No, siedem godzin, także no mówię, to tak zacznę dwunasta trzydzieści pewnie live'a, zobaczę, czy wszystko działa, bo jeszcze nigdy nie robiłem live'a na, na, z tego, na YouTube'a, <laughs> więc nie wiem, zobaczę, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No ale co, jaką tu panikę tworzą, to ja cię kręcę. Niby teraz mówią, że ma być zachmurzone, a ludzie już robili tutaj rezerwację rok nawet yy, temu, żeby właśnie tu przyjechać, bo tu będzie, tu gdzie ja mieszkam, to będzie właśnie, my jesteśmy na samym środku, będziemy mieli właśnie całe zaćmienie tutaj w Teksasie, w tej miejscowości, gdzie ja jestem, więc spodziewają się miliony, miliony ludzi. Już mówią, że benzyny zabraknie, sorry, nie, że benzyny zabraknie, żeby już zatankować teraz, jedzenia, że nie będzie, w, żeby zrobić zakupy, bo będzie mało jedzenia, że prądu ma zabraknąć. No normalnie takie, taką robię panikę, że ja pierdzielę, a jest tyle ludzi, co wiecie, że koniec świata nadchodzi, bo teraz, nie wiem, czy słyszeliście, w New Jersey było trzęsienie ziemi, to nawet duże, jak na New Jersey.
Więc yy, w stanie New Jersey. Więc właśnie mówią, że o, dzisiaj trzęsienie, jutro jest zaćmienie, co będzie po? Niektórzy mówią, o, zobaczcie, co y, te zwierzęta będą robić, nie? Jak to będzie, jak, jak to będzie y, na nich to miało, y, no, y, ten cały, y, no ten, ten jak po prostu, że coś zwierzęta będą robić, nie, nie wiem, że to ma efekt dla nich, na nich. A, że co jeszcze, że przez te cztery minuty, co będzie ciemno, to będzie zimno się zrobi. Nie, że jakiś tam śnieg czy coś, ale że o, będzie temperatura spadnie. No także tak panikują, tak chcą zrobić taką panikę, że ja cię kręcę. Także, no nie wiem, ja miałem kiedyś, jeszcze wam powiem, miałem kiedyś, pracowałem w takiej firmie, w ofisie, mieliśmy office nad samym, takiej, na takiej górce i mieliśmy zarąbisty taras i widok fajny. No i właśnie ten zaćmienie, to nie było zaćmienie tak jak teraz, teraz to już jest kompletnie totalne zaćmienie, że będzie ciemno, naprawdę. A wtedy w dwa tysiące chyba to było siedemnastym było zaćmienie, takie, no wiecie, tam troszeczkę zasłoniło słońce, no to e, mieliśmy imprezę, nie? Praca zrobiła nam e, imprezę, każdy przyniósł alkohol, jedzenie, żeśmy balowali, pili, oglądali. A w tym roku to niektóre firmy pozamykane, dzieci szkoły nie mają, pozamykane, bo panika musi być, więc no normalnie jest szok, <laughs> moi drodzy. Szok, szok, szok. No, także jeszcze raz ja zapraszam na jutro. Patrzcie, takie kupiłem sobie okularki za dolar pięćdziesiąt, a w szkole dzieciom dawali za darmo. A właśnie niektóre kompanie też za darmo dają. Znaczy te, co są otwarte, na, nie wszystkie kompanie będą zamyk-, zamknięte, ale też pewnie dadzą takie i będą mieli imprezy lub cosik. Dobra, moi drodzy, ja kończę ten krótki filmik. Chciałem tylko wam powiedzieć, zapraszać na jutro. Godzina dziewiętnasta, między dziewiętnastą, no już tak będę powoli włączał, dziewiętnasta dwadzieścia. Także, no zobaczymy. No ja mówię, ma być zachmurzone, więc nie wiem, co to będzie, czy to będzie zarąbiste, czy nie zarąbiste, ale zobaczymy jutro. Także, więc zapraszam. Jutro, yy, poniedziałek, kwie-, ósmego kwietnia o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia. Dobra, dzięki. Trzymajcie się. Hejka.